Z nami, kto chciałby się z nami skontaktować. Słyszeliśmy, podobają mi się zabawki. Zabawki ci się podobają?
Podobają mi się zabawki.
A kim jesteś? Jesteś dzieckiem?
Podobają mi się zabawki.
A kim jesteś? Jesteś dzieckiem? Jest nam bardzo przykro, że twoja dusza jeszcze tutaj jest, że jesteś tutaj jeszcze uwięziony. Jesteś dzieckiem?